O Jezu! Gonimy, gonimy, gonimy! Rowerzysta nie może być gorszy. Dlaczego ma być gorszy? Zwłaszcza gravelowiec. Cześć, czołem. Ja rowerowy. Słuchajcie, dzisiaj jadę do Tyńca. Tyniec to jest po prostu jakby ulubiona miejscówka rowerzystów i kolarzy krakowskich. Można powiedzieć śmiało, że wszystkie, no może nie wszystkie, ale prawie wszystkie drogi prowadzą do Tyńca, jeśli się jest na rowerze. Jeżeli to nawet nie jest punkt docelowy naszej jazdy, to ci, którzy jadą gdzieś dalej, często przez Tyniec jadą. Bardzo malownicze miejsce z klasztorem na wzgórzu, przy Wiśle, skałki, ścieżki rowerowe różnego rodzaju, asfaltowe, nieasfaltowe. Także ja dzisiaj na gravelku, bo będę jechał raczej trasą właśnie gravelową, nie szosową. Choć oczywiście jak ktoś na szosie lubi jeździć wyłącznie, no to też tam dojedzie. Jakby się wjeżdżało do jakiegoś tunelu. Niesamowite wrażenie. A to po prostu las. Widok jak z pocztówki. Niczym kartka z wakacji. Jesteśmy w Tyńcu. Patrzymy na klasztor od strony Wisły, od drugiej strony, od strony gravelowej. Co to za pies? Tamta strona Wisły to asfalty, a ta prawa strona, patrząc od Krakowa, no to nie asfalty. Gravelowe drogi, oględnie mówiąc. I tutaj nawet są dwie do wyboru. Jedna bliżej rzeki, brzegu, a druga nieco dalej.
No rzeczywiście, bardzo fajne te skałki są. Tam jest jakaś dziura w tych skałkach. Tablica informacyjna. Są to skałki piekarskie. Nie wiem, jak się to nazywa. Wbite skałki, żeby tu mogli liny zakładać. Przykład na to, jak blisko swojego miejsca zamieszkania można znaleźć ładne miejsca. Bo to przecież nie tylko tutaj w Krakowie, ale w zasadzie wszędzie, gdzie się mieszka, można znaleźć coś fajnego, ładnego, ciekawego. Boże święty, jak ta natura tutaj popracowała nad takimi formami. No kapitalne to. Nie przejdzie za cienko. Za wąsko. Ta dzisiejsza jazda ma taki pewien smaczek. Otóż jadę nowymi miejscami, nowymi drogami i wpadnie mi w oko jakiś wycinek tego, co mnie otacza. Pole, jakieś drzewa, jakiś dom w jakimś specyficznym kształcie, formie, kolorze, płot do tego jakiś i jakby się człowiekowi przypominały no właśnie takie miejsca, które kiedyś, dawno, dawno temu widział. Coś takiego się odczuwa dzisiaj. Sorry, to taki osobisty wtręt. Lecimy dalej. Dokąd nas to poprowadzi? Bo ja oczywiście ślad swój dawno zostawiłem i jadę tak spontanicznie przed siebie.
Lutego Tura. Ulica. To już chyba Sienkiewicz pisał. Luty, srogi rycerzu, lepiej od razu mnie zetnij. O, dworzec. Lubię dworce ostatnio. Momencik. Przyjrzymy się rozkładowi jazdy. Nówka. Dworzec Nówka. Dokąd bym stąd zajechał? Rowerek do środka i powrót już na rowerku. Bielsko-Biała, 13:26. 10:30 wyjazd. Dobra, jeszcze mam tutaj kierunek Zakopane, 7:33 wyjazd. O 11:20 byłbym w Krakowie. 8, 9, 10, 11. Prawie 4 godziny. Dobra, trzeba temat przemyśleć, póki co jadę dalej. No, widzę, że długość tego peronu dworca dobra, bo nie ma nic gorszego niż za krótkie perony. No dzięki temu, jak widać, ludzi sporo, a nie tłoczą się. No cóż, jakieś 5, 10, może 15 lat i wszyscy na tych peronach tam będą czekać na pociągi cierpliwie. Tak ma być.